Uspokój się. Uspokój się.
Posłuchaj mnie. Słuchaj, my jesteśmy tutaj razem. Czy masz jakieś problemy?
Nie.
Nie ma. Żadnych problemów nie ma.
No skąd?
Ma być grzeczność.
Na rance trzeba jechać, kurde.
Masz jakieś problemy?
No skąd, kurde? Co ty?
No.
Sami, kurde.
Spokój. Trzeba iść do sklepu.
Co ty kurwa myślisz? Że ty kurwa co? Jesteś kurwa gościem? Nie.
Spokojnie, kurwa, jak na wojnie ma być. <laughs> Wypiję to, trzeba iść do sklepu. Kupić. Do Biedronki.
<laughs> Standardowe.
<laughs> Do Biedronki trzeba iść kupić.
To oni chyba tam chowają gdzieś za ladą dla ciebie, jak ty jeszcze o 15 dostajesz
No jak nie? Jak? <laughs>
<laughs> z własnej klientki. Proszę dla mnie zostawić z tyłu, ja przyjdę.
No. Trzeba iść kupić do Biedronki. No.
Co taki smutny jesteś?
A jeszcze <laughs> A jeszcze trzeba zobaczyć, co tam jest.
Zdołowałeś go!
Co taki smutny jesteś?
Za Biedronką.
Łysy, co się stało?
A nie jestem, kurde.
<laughs>
Co tak rozkminiasz? Nic się nie stało, no. Adaś powiedział prawdę i tyle, no. Swoją, no i tyle, no.
Trzeba zobaczyć za Biedronką, co tam jest.
Żyjecie razem, mieszkacie razem, szanujecie się razem.
Nie, razem mieszkamy i jest okej.
I razem się musimy szanować się, kurde.
No tak, szanuję.
I szanuj nas przyjaciół.
No.
Oni ci też pomagają, pamiętaj. Nie możesz śmiecić w własnym gnieździe.
Nie, nie wolno.
O, dobrze mówisz.
No.
Nie wolno.
Bo zostaniesz, jak to mówiąc, wyrzucony, bo będą bali się ciebie, no. Coś sobie przyniosą albo coś, wiesz o co chodzi, no.
No.
Ja ci nie muszę tłumaczyć, chłopaki ci już pewnie nie raz tłumaczyli.
No.
Bo wszyscy do
Rozumiesz, o co chodzi?
Ja,
jednego worka wrzucacie, pamiętaj.
Tak jest.
no, ja.
Otóż to.
Bo jak będziesz kitrał dla siebie, to się oni będą,
O!
O, zobacz, o, leżą, kurde.
każdy się odwróci od ciebie i będziesz sam. A samemu jest chujowo, to ci powiem sam.
Leżą papieroski, pakunki są, kurde, załadowane, kurde. Aby tylko apetyt był, kurde, jak nie masz, to kurde, to byś zjedz, kurde, jak nie masz rady, kurde.
Masz.
Weź i weź, kurde, no zobacz, o, leżą, kurde, no.
Ma zarazo.
Widzisz? To jest jak w rodzinie, nawet spojki ci da.
No jak nie,
Na trzech palimy nawet jednego.
no jak nie, kurde, to.
Ma zarazo.
Chociaż dwa dynki, kurde.
Żebyś myślał, że kurwa wiesz co? Że czarny jest kurwa człowiekiem.
Czarny, pokażę coś ci.
No, wszystko jest, kurde, no.
Nie, pokażę ci coś. Zaraz ci oddam to. Przepraszam. Widzisz to, czarny? Stasiu, widzisz?
Widzę.
Łysy, widzisz?
Też
To patrzcie na to. Ręka mam tu, rękę mam tu. Pa. Raz, dwa, trzy.
I papierosa nie ma, nie?
I papierosa nie ma. O ja pierdolę.
Pa.
<laughs>
A jest tu.
No, jest. Jest papieros. Mhm. Ja pierdolę.
No, mówię, no kurde.
Zrób jeszcze raz to.
Był i znikł, nie?
Patrz. Jest?
Weź zrób.
Masz, jest?
No.
No, jest.
Jest ręka, pa.
No, był i znikł.
Chuj, nie ma. <laughs>
Nie ma ani w palcach, ani w ręku, kurde, w ustach.
Patrz.
Dobra.
Pa, halo, halo, halo.
I
O.
Macie.
kurwa tego to jest, wiesz co?
<laughs> Jeszcze nie wiedział, nie?
Jeszcze nie widziałem.
Pa. Patrz.
Nie.
To teraz dla bardziej utrudnionych. Patrz, nie mam ręki. Nie mam ręki, mam jedną. Pa.
No.
Raz, dwa, trzy.
Chuj, nie ma papierosa.
Nie ma.
O ja pierdolę.
Patrzcie. Nie ma. Patrzcie.
O. Jest.
Za uchem.
Kurwa. O ja pierdolę.
Za uchem?
Zobacz.
Chcesz się jeszcze raz? Pa. Co? Za uchem? Patrz. Gdzie za uchem? A?
Patrz. Kurwa ty. Ja tego nie znałem.
To musisz się nauczyć, pa.
Tak jest. O! Nie ma. Bo zima. O, jest.
Oddaję.
No.
Chyba jest to. <laughs>
To jest taki trik, nie?
No. To jest taki trik właśnie.
Jak to się mówi. No, że trzeba umieć to właśnie zrobić.
Trzeba umieć. Trzeba umieć to zrobić.
Ale ten facet to pociągi przeprowadzał, kurde, pamiętacie, kurwa, ten filmik?
No jak nie?
Jak on się nazywał, kurwa, ten kurwa facet, kurde.
Adaś, z czego trzeba było z bezdomności z czegoś wyjść?
Ja?
<laughs>
A ty też byłeś.
Tak. No tak. Jak piłem, byłem. I to dobrze byłem. Mieszkałem w gorszych po piwnicach. W warunkach. Klatki schodowe.
Ja wiem, bo mi mówiłeś.
I dlatego jak ja widzę takie coś, to dlatego wiem, jak z tego wyjść. Dlatego tu przyszłem.
Nie, no tak, oczywista sprawa.
Wiem, co trzeba zrobić, żeby kurwa wyjść.
Nie,
Można pić dalej, ale wyjść nawet z tego.
tak, trzeba pomóc. Trzeba pomóc. Jak ktoś mówi. Trzeba pomóc.
Pijemy?
No jak nie pijemy?
No a jak nie, jak tak?
O, jeszcze mamy, to wypijemy.
Jak mówią, kto nie pije, ten zamula.
Tak jest. <laughs> Masz.
<laughs> No nie.
No. Pijemy, mamy, to pijemy.
A później na ranczo walimy, kurde, tylko...
A później na ranczu.
Ale chyba jutro albo pojutrze, kurde, to. Wiesz, nie pójdziemy, kurde. Wiesz. Pojutrze, kurwa, pojedziemy, kurde.
No pojedziemy. Spokojna Baśka.
A po którym pojutrze?
<laughs>
<laughs>
Spokojna Baśka.
Za tydzień pojutrze. <laughs> Tak jak.
No.
Wiesz, o co chodzi?
Mhm, wiem. Ty, pypy, no.
Za 2 dni, kurwa, pojedziemy, kurde. A co się ogarniam, kurde, przetrzeźwiejemy.
Dobra, jutro idziemy, tak?
No.
A kurwa, nie zdążysz kurwa spojrzeć, już tydzień kurwa nie ma.
Ta, a już tydzień, a już w kalendarzu następny tydzień się zaczyna.
No co?
A różnie bywa, kurde, bo...
No.
Kończy toki.
W tym życiu nie ma co ustalać dat.
Co nie tak było?
No pewnie, w tym życiu nie ma co ustalać dat.
Tak jest.
Ty możesz kurwa ustalać sobie kurwa jeden dzień i chuj.
Oczywiście.
I kurwa i za tydzień kurwa nawet nie wiesz kurwa, że tydzień minął.
No. <laughs> Zgadza się.
No jak nie, kurde.
A czas szybko leci. <laughs>
No.
Jeszcze ja.
A jak?
No.
No zobacz, rano wstajesz i zaraz idziesz się kłaść spać.
No. <laughs> Otóż to.
I tak, i pijesz kurwa codziennie kurwa.
No.
To chłopaki, no to mówię, robimy sobie imprezę w okazji moich urodzin, bo dlatego
I chuj.
Dobrze, nie ma sprawy.
przyjechałem.
O, to wszystkiego najlepszego, no jak?
O.
Dlatego tyle przyjechałem kilosów.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, życzę tobie, kurde.
Bo mówię, spędzę z wami sobie urodziny. Wczoraj przyszłem zobaczyć, co się dzieje, każdego z was, tak?
Nie, no tak, no.
A dzisiaj impra, kurwa, dopadłego. Na czworaka wracamy.
I
No.
Tylko mówię, Adaś, ja nie tego, ale ja no.
A, to w porządku.
Bo ja, wiesz, no jak z Bogiem się założyłem, to nie mogę. <laughs>
I w porządku.
No, to czyli ja też nie na sucho.
No.
<laughs>
Otóż to.
No. Od razu na 100%.
Ale przyjdziesz
No Adaś mnie, ten, Stasiu mnie zna, to bierze.
No kurwa.
Łysy mnie zna.
No jak wieczorkiem mówisz, że będzie.
No, zawsze, ale dzisiaj przyjdę po południu, żeby jeszcze za dnia grilla odpierdolić.
A ja muszę... No, a ja muszę się trochę grzemnąć,
No, no, no.
Pójdziesz ze mną do sklepu, kupimy
kurwa.
No.
kiełbachy, kurde.
Kupimy, tak jest.
Sprzęt to ja przyniosę do tego.
No.
Tego wam nie zabraknie, na bank.
Dobrze.
i dziękuję ci za to.
Na pewno.
No. Pójdziemy, kupimy.
Ten kurwa,
Ognisko się rozpali.
Dobrze, bardzo dobrze, bo mały licznik ciągnie.
ten poszedł spać.
150 gram, łysy się zawija.
<laughs>
Oszczędne.
Ja już nie mogę.
Nie.
No właśnie, no. To żebyś tak codziennie był oszczędny.
Oszczędny jest.
Kurwa.
Za 6 złotych byś był utrzymywany.
No.
Kurwa, żeby się tak oszczędny był, kurwa, to chuj.
Tylko wezmę łyczka, kurde, i to wszystko, kurde.
No, ale ja widziałem, że te łyczki przed wejściem mogą być 0,6 nawet. To dopiero ja rozumiem. A tu łyczek 150 i...
I odlot, kurwa.
Ja odwrót
No.
I babciu, kurwa,
właśnie.
I ze Szczytna...
babciu, jak ty...
I samolotem teraz leci, pa.
Tylko
Startuje ze Szczytna, zoba, dopiero.
No.
łyczka i 2 miesiące.
Ja się założę, że lądowie...
Babciu, zobacz, jaki zajebisty odlot, kurwa.
Ja myślę, że <laughs> dopiero ląduje w Poznaniu. Zobacz. <laughs> Spadachron se zarzuca.
No.
Pociągnij za linki.
Słuchaj, kurwa, za ligi.
Tylko nie za sznurówki. Za linki. Łysy, nie chowaj się.
Nie, on musi się schować,
Słońce mu świeci.
żeby go nie rozpoznali.
Po butach dojdą.
Bandyta.
Po zapachu dojdą.
No, nie po zapachu, tak.
Stasiu, pijemy?
No jak nie pijemy? Pijemy, mamy.
Łysy, pijesz?
Nie?
<laughs> Jak to powiesz o 15, to cię ozłocę. <laughs> U was jest ciekawiej niż na mieście, poważnie. No na pewno, no kurde.
No pewnie, że...
U nas zawsze ciekawie.
Nowego, komedia jak nic. Tak cały dzień z wami powiedzieli, to ja bym tu normalnie kurwa wrócił kurwa 4 kilo chudszy ze śmiechu.
No.
<laughs>
<laughs>
Słuchaj.
Jedno szkoda, że tak daleko jesteście ode mnie, naprawdę, bo to jest kilometr.
Nie. No jest. Jest, tak.
Ale ta, żeby 12 godzin w tym pierdolonym pociągu się.
No. Zgadza się.
Co dać? Bo już łysy nam się zawinął w kalendarz.
<laughs>
Daty odlicza. Rakieta do kosmosu, center shot leci za 3 sekundy. 3, 2, 1. <laughs>
<laughs>
I odlot
No, buty się palą. Ja tu myślałem, że łysy, kurde, gwintuje, a tu...
łysy.
Nie śpi, zostaw go.
Jak śpi. Jego godzina już.
Tak jest.
Łysy ojciec, łysa matka, łysy sąsiad i sąsiadka. Wszyscy łysi się zebrali. Miała matka syna, syna jedynego, no.
Jedynego
Chciała go wychować na pana wielkiego.
na Pana wielkiego
Niech żyje wolność, wolność i swoboda.
powoda
Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.
i dziewczyna młoda.
Oj, wy ludzie, ludzie, co wy tu robicie?
Ludzie, robicie chłopca na całe życie.
Zabieracie chłopca mi na całe życie.
O.
Kurwa, wiesz co?
<laughs> Bandyta.
Bandyta.
<laughs> Bandyta umie śpiewać.
Kurwa.
Adaś, ty chcesz długie, krótkie spodnie, dajmy na to? Bluza? Świeża?
Jakbyś miał bluzę i spodnie.
Jaki masz wysokość?
Jest 178.
Wzrost. Dobra, bo będę wchodził do Ciucholanda i dlatego zabierał będę ciuchy, żeby coś mieli, żebyście mieli chociaż na przybranie, a później i tak wyrzucicie, wiadomo.
No. Dobrze. No.
Ja,
Ale na jak to mówiąc, na tydzień starczy,
później ja.
Tak jest.
nie?
Nie.
Na tydzień wam starczy, żeby świeże i później wyrzucajcie i nowe sobie wymieniacie.
Dobra, spokojna Baśka.
Jakbyś mógł.
Tak, no właśnie dlatego przyszłem się dowiedzieć, co mam wziąć ze sobą.
Nie.
Żeby się nie żeby 10 razy nie chodzić, wiesz o co chodzi.
Ladama. Nie, Ladama weź.
No to wezmę 4 pary spodni, sobie poprzebieracie, tak?
No.
Na jednego wejdą te, na drugiego wejdą te.
Tak jest. No.
Się jakoś pogodzicie.
Się pogodzimy.
A jak nie, to się podetniecie.
Nie.
<laughs>
Się pogodzimy. Nie ma.
Dacie temu, który najmniej chodzi, najdłuższe.
Nie. My się nie kłócimy.
No właśnie, i tym bardziej.
My?
Zawsze się dobierze.
Słuchaj, my się nie kłócimy.
Nie.
No i o to chodzi. Życie
Ma być jak...
O, łysy to śpi, to śpi.
jak w rodzinie, no. Tak, no.
My jak w rodzinie jesteśmy.
Dokładnie, bo to kurwa musicie sobie no, faktycznie tutaj dawać radę, bo to nie każdy jest tak.
No. Nie, oczywista sprawa. No.
Jest dzień, gdzie na...
Byłeś na banicji, to wiesz, co to znaczy.
Mhm. Tak.
Byłeś.
Tak, i to kilka lat.
I kilka lat byłeś.
Mhm.
O.
Ja wiedziałem, ale wiesz co, powiem ci, życie mnie nauczyło już.
Tak.
Tak.
Jakbym się znalazł w tej samej sytuacji, odnalazłbym się, bo bym wiedział, gdzie pójść się umyć, gdzie pójść się przebrać, gdzie iść zjeść,
Nie, no, oczywista sprawa.
gdzie coś parę złotych wytargać, nawet na panda, ale
No.
Ja też wiem.
wyciągnąłem. No. I dla mnie życie takie by nie było to utrudnieniem, tylko po prostu trochę chuj. No, ale dałbym se radę, ale dałbym se radę.
Chujowate, no.
I bym...
Damy sobie radę.
No.
Tak jest.
I słuchaj, ja mogę...
Bo ja tu...
Chłopaki będą chcieli zjeść. Ja wiem, gdzie iść.
Mhm, dokładnie, no, żeby się najeść. I nie trzeba płacić.
I nie trzeba płacić.
No, i nie trzeba kraść nawet.
I nie trzeba kraść.
No.
Nie, nie trzeba kraść.
Dokładnie, no. Ja to samo miałem i dlatego wiedziałem gdzie tego, ale wiadomo, spać to nie miałem, bo za spanie trzeba było zawsze BCL-em, tak? To trzeba, a dorobiłem się na jagodach i na grzybach w lesie.
No.
Miesiąc w lesie mieszkałem.
No widzisz.
Poważnie, miesiąc w lesie i zbierałem grzebieniem jagody. I sprzedawałem przy autostradzie.
Nie. To dobra rzecz.
I na dzień dobry se zarobiłem,
Patrz, patrz, ty, łysy się kurwa budzi.
A jak?
na lewator puszcza.
Kurwa, zaraz będziesz kurwa ty mieszał.
Ja jestem ziemnięty, kurwa, przychorowałem się.
A, to kurwa nalewki będziesz szukał, tak?
Nie.
Nie, kurwa. Kaziu, pijemy?
No jak nie pijemy?
Czy nie?
No, mamy. Masz. Pijemy.
To co, się prześpicie i wstaniecie jak przyjdę, co?
No.
Adaś też. Bo pewnie połkniecie tego bąbla i się położycie na chwilę.
Tak.
Nie, no.
No.
Nie trzeba tak.
To dojdźcie do siebie, a ja sobie zakupy zrobię, pójdę.
Nie, przyjdź.
Dobrze.
Normalnie, ja mam blisko do was.
No, zrób zakupy.
Widzisz, ja też spać nie mogę, to wieczorami nawet mogę posiedzieć. Pójdziecie spać, to ja też pójdę do domu.
Nie. Zrób zakupy.
No pewnie.
Posłuchaj.
Grill, ty patyki przygotuj.
Przygotuję.
Żeby było na czym grillka zrobić.
Nie.
Wszystko przygotujemy.
No, a ja będę 12 u was max, no nie?
No.
No.
Jak będziecie spać, to was pobudzę.
Nie, nie, nie.
No.
To, no.
To pobudzę was. Po prostu. A jak będzie Rafał, to mi załatwia Adaś.
I numer.
Spokojna Baśka.
Żebyśmy się spotkali, o.
Nie. Spokojna Baśka.
Se pogadamy.
Tak jest.
Słuchaj, jak będzie Rafał, to ja i powiem do niego,
Pogadamy.
Powiedz, że widz przyjechał z dziewczyną, chce się spotkać, tak?
że
Przekazać paczkę, coś tam.
No.
słuchaj, i powiem jemu, że
Mhm, normalnie. Że przyjechał gościu z shotgunem i go gania
No.
tak.
po Ełku. <laughs> Z shotgunem biega i go gania po Ełku.
<laughs>
No. <laughs> Normalnie zagadaj, że przyjdę czy do tego.
Nie, w
Nie no.
Jak chce się spotkać, to niech przyjdzie, a jak nie chce, to niech nie przychodzi.
porządku.
No, prosta piłka.
Nie. Przyjdzie.
To dobrze.
Przyjdzie. Się spotkać przyjdzie.
Faza będzie. Jeszcze grilla z nim się zrobi.
No.
<laughs>
A gryla?
Kiełbaski nie odmówi.
No właśnie o to chodzi.
Pijemy czy nie?
No pijemy, no kurwa pijemy.
Jak nie pijemy, jak pijemy.
No właśnie.
I zaraz prześpimy się,
Co to za smak? Co to za smak?
Nalewka.
Ale smak.
A to...
Cytryna? Brzoskwinia? Nie piję 6 lat.
to spróbuj.
Nie piję 6 lat.
No. Pij, czarny.
I nie napiję się jeszcze przynajmniej z 5. Napiję się dobrego whisky. Za milion
To ja błyskacza ci kupię.
euro. I milion w gotówce.
Nie, to teraz ci nie dam.
A ja za mniejszą kwotą się nie napiję. Taki, nie przykabacisz mnie, żebym nawet poniżej bańki schodził.
To nie, to teraz ci nie dam.
To czyli się nie napiję. <laughs> No i dziękuję.
To się nie napijesz.
Widziałeś, jak szybko można kogoś powiedzieć, żeby się nie napił? Jak... <laughs> Daj mi 1 000 000 złotych, to się napiję.
Ho, ho, ho.
Nie, no.
Sorry.
<laughs> Nie mam drobnych.
Nie, nie mam drobnych.
<laughs> No ja wiem, no. Bo łysy leży, a w kanapie cała walizka pieniędzy.
A łysa pała zawsze będzie leżał.
<laughs> Pilnuje.
No. On cienki bolek jest.
Kurwa. Ty, a on dobry gość jest, kurwa, co?
No. Nie, dobry jest, w porządku. On łyka zrobi, chuj śpi.
Cholerka, dobry jest, kurwa, ty.
Mało. Mało.
<laughs> Kurwa, nie, no.
Żółwik. <laughs> Dobra, będzie zajebiście. Dzisiaj będzie tutaj chyba połowa ludzi przyjdzie się pośmiać z nami.
Nie, no tak, no.
Nam gęby się coś nie zamykają z otwartym, jakbyśmy coś palili, <laughs> coś brali, coś...
No, no oczywiście. <laughs> Bandyci. <laughs>
A tu tylko, kurde, dobre trunki pijemy.
Nie, trunki tak, dobre pijemy.
Bardzo dobre.
No. <laughs> Bandyta padł.
Łysy, wstawaj!
Łysy, żołowoja.
Łysy
Łysy, ja specjalnie do ciebie przyjechał tyle, szmat drogi. Ja patrzeć mam na kurtkę.
Łysy,
No, zostaw go, niech śpi.
Nie, tam dwa krzyżyki są.
No.
Tylko się nie obudź na cmentarzu, tak jak ja. <laughs> Za ręce, za nogi przy grobowcu postawić, to by...
No.
<laughs> Myślę, jak wstał, to by ostatni raz to by się napił. <laughs>
Ale się nakrył, żeby go nie było widać.
łysy, łysy,
Niech śpi. Niech śpi. Zostaw go.
łysy.
Łysy, dycha ci wypadła.
O!
No, Stasiu będzie miał dychę, dychę będzie miał.
Kurwa, łysy, dycha ci wypadła.
Dycha ci spadła. Czyli śpi, bo jakby nie spał, to dychę by podniósł.
A jak nie? Jak tak?
Zobaczymy to na sucho.
No.
<laughs> Jak nie będzie spał.
Otóż to. No.
<laughs>
Łysy, dycha ci wypadła.
Niech się wyśpi.
Jakieś przykrótkie.
O, rusza nogą. <laughs> Zapała. <laughs> W końcu stała.
Zdziwi się, jak wstanie, że mu się nogi połączyły.
No. <laughs> Chuja, to się przewróci, skurwysyn. Będzie leżał na podłodze wtedy.
Ale powiem szczerze, że aż te zesztywniały. Sznurówki. <laughs> Kurwa, ja kiedyś takie tosty widziałem, ale sznurówki, żeby sznurówka się sama pękła jak zapałka, to tego jeszcze nie było. Nie pisali w żadnej Afryce.
No, słuchaj, jak zwiążesz nogi,
Ale ja chciałem mu kokardkę zrobić, a tam mi linka poszła.
no, ja wiem o tym, no, chuja, <laughs> wstanie i już leży na ziemi. <laughs>
<laughs> Daleko nie będzie miał.
No, daleko nie będzie miał.
Dawaj, wypijemy.
Pijemy.
<laughs>
Pijemy. Ty, żeby tutaj zwrot...
Gdzie?
Żeby tu...
Odkręć, bo zakręcona jest nakrętka. No. Bandyta. <laughs> O, teraz tak. Teraz tak.
Ale lepiej was na żywo widzieć niż w telewizji.
Nie, no panie, że na żywo, słuchaj, na żywo to na żywo.
Mhm.
No.
No, lepiej widać.
No.
Pogadać można i
Pogadać o to chodzi.
to teraz sobie na przykład luźno gadamy, a nie no,
Nie, no pewnie.
jak pod publikę albo coś.
Nie, no tak, no.
Ty, bo pod publikę to jest, wiesz.
No, żeby innym razem, jak to mówią się.
Tak jest.
Ale tak, żeby se tak jak teraz se gadamy szczerze i bez żadnych tego, no to mówię, no to tak najlepiej se pogadać, kurwa, a nie na spięciu.
Nie, no, szczerze gadamy o to. No. No pewnie, że tak. No.
Ale mówię, dzisiaj pogoda będzie śliczna.
Nie, pogoda jest
Tak ma dzisiaj grzać, że...
zajebista. Pogoda jest zajebista. Słońce świeci.
A jakby się wam, Adaś, jakby się wzięło ze 4-5 butelek tych 5-litrowych, co nie? Wiesz, z Biedrony, wiesz, one są po złoty tam 70, to jest chuj, nawet 10 takich, to jest 50 litrów, co nie?
No. No.
Jakby się tak was, byście się nie mogli tak spłukać, przemyć, kurwa, tymi czystymi wodami, przecież to najlepsze by było. Zamiast nad jezioro zasuwać albo coś.
Nie, lepiej nad jeziorem.
Lepiej
Tak, lepiej.
niż tak, kurde, tymi wiaderkami.
Nie, chujowo.
Chujowo, tak?
Lepiej nad jezioro iść.
Bo tak to bym wam wziął z takich z 10 butelek, wiesz, i byście sobie tylko dolewali wodę zawsze, co nie? No, wymieniali.
Nie, nalewki możesz tylko wziąć.
Nalewki to ja wiem, tego mi nie trzeba mówić.
No.
To jest jako pierwszy Ja tu bez nalewki się nie pokażę.
No.
Adaś pomóc? Jak coś?
Pomóc.
No będę asekuruję, to nie ma problemu. Możesz iść śmiało.
No.
Jak coś będziesz leciał, to ja trzymam. <laughs>
Bandyta.
Doszedł. <laughs> Doszedł.
Doszedł? No i dobrze.
No. <laughs>
Chodzi się, kurde.
Kaziu?
No płacie. Śpi.
To Kaziu, pilnuj biznesu, tak? Ja przyjdę.
No kurde.
Tylko ty tak się nie porób.
Co?
Nie porób się jak oni, dobra?
Nie, ja nie dopuszczam się do takiego stanu.
Coś potrzebujesz takiego, Kazik?
Co?
Szlugi czy coś?
No szlugi we.
To ja przyniosę całą ci ramę, se schowasz, tak?
No, szlugi.
Bo te 5 ci na chwilę starczy do 12, nie?
Jest, no, dałeś to jest i ten.
Dobra. Dobra. <laughs> Jak chcesz tak wyglądać, to idź tam.
No zobacz.
<laughs> Ale oni jedną taką zrobili.
No.
Jedną na trzech.
Ja to tamto od wczoraj stoi.
No.